Oto za szybcy na hulajnogę, za wściekli na rower. I oto łańcuch!
Bohaterem jest.
Brawo dla niego! Nabiera rozpędu. Oto wściekła góra. Góra 2008, Małysz, Lord of Track. Proszę się przejść po tej górze. Proszę zobaczyć, jaki to jest spad. Leci w dół i leci, leci, leci i leci. I oto nagrywamy naszego pierwszy skok. Pana Łańcucha! Łańcuch! Łańcuch, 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 łańcuch! Brawa dla łańcucha! Brawo! Brawo! Łańcuch! A tutaj przed wami stoi pan Zębatka. Pasują do siebie jak łańcuch z zębatką. Razem tworzą przerzutkę.
To jest śmieszne.
I oto następny skok z łańcucha. Tylko teraz bez odepchania. Będzie skakał sam. Będzie leciał jak Małysz. Będzie szybował. Będzie szybował dosłownie.
Za nisko.
Teraz ja idę mu pomóc wnieść maszynę. Bo z siłą to on nie grzeszy, psychiką bardziej.
To jest trudny przejazd, to jest trudny przejazd.
Proszę nagrać tą maszynę piękną. To jest sponsorowana przez Zębatkę. Dzwoneczek.
Zardzewiały.
Rdzewieje, hamulce. I oto jego piękne buty.
Rwą.
I tutaj jest liner i ragazje. Tutaj mamy, proszę państwa, łańcuch. Od tego się wzięło łańcuch, jego krzywa, bo jemu rowerowi zawsze spada łańcuch. A my się psują zębatki, razem pasujemy jak przerzutka. Przerzutka dlatego, że nie mamy przerzutki w rowerze. Yeah, główny bohater. Szymon! Nabiera znowu rozpędu. Siada na rower, nabiera rozpędu. Spokojnie opanowanie. Spokojnie opanowanie idzie. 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 Jesteśmy w lesie sosnowym. I... Szymon! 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 I łańcuch! Łańcuch! Szymon się bierze od tego, że jest bardzo szorstki jak Szymon. Łańcuch jego. Szymon! Łańcuch!
Przestańcie.
Łańcuch!
To już zawstydza tego.
Łańcuch!
Zostaw, zostaw.
Łańcuch!
Nie ruszaj. Nie ruszaj.
Łańcuch! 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 Brawa dla naszego pięknego łańcucha! A tutaj Tutaj stoi przed wami zębatka, już jak powtarzałem, łańcuch i zębatka grają wszystko. Dzisiaj nie gram, ponieważ ostatnio skakałem z poręczy, rozwaliłem sobie trochę nogę. Nie, przepraszam, nie ta, tu. Rozwaliłem. Tutaj mam but Adidasa, w których zjeżdżałem na Mistrzostwach Polski, wygrałem je. Wygrałem te buty, no nie.
Oła!
Bardzo pięknie.
Oła, boli jak szlak,
O, go boli jak szlak, boli go jak szlak, jak szlak.
Oła!
Tutaj
Moja noga, moje kolano.
on jest w tej chwili jak łańcuch, nie naoliwiony.
Oła! Ja nawet nie byłem na to przygotowany!
Brakuje mu go, nie był na to przygotowany. Brakuje mu troszkę oleju.
Ale śmieszne.
Idę go wciągnąć. Będzie ostatni skok, jak to mówią, do 3 razy sztuka.
Ja zrobię jeden ekstremalny skok.
Teraz mówi, że zrobi jeden ekstremalny skok. Nie możemy się doczekać naszego pięknego łańcucha.
Już zrobię.
A tu jest nasze piękne <laughs> zioło Maryśka.
Pomóc ci wam jak? Ciągnij go.
I tutaj dostanie lepa, on dobrze wie za co.
Oła!
No, możemy grać dalej.
Teraz ma być ekstremalny skok
2008 Lord of Truck!
po górze tak zwanej
Marychy!
Góra Marychy. Teraz go zobacz, czy względy bezpieczeństwa przede wszystkim są na dole i zaraz wyruszamy. Ja idę nie.
Jest dobrze. Nie kłam mnie, Mateusz teraz mnie nie.
Teraz udziel jakiegoś wywiadu.
Dzień dobry, jestem Łańcuch. Robię teraz
Dla kogo ty to robisz?
dla siebie.
Trzymaj.
Dla swojego brata.
Ja.
Chory. Nie spał się za dużo i tyle. I zaraz coś nosa. Weź to.
Łańcuch!
I tam jest góra na spania. Marych. Nie pamiętam. A ja sam.
Łańcuch!
Nie, nie kłam mnie, Mateusz, proszę cię.
Łańcuch! Łańcuch! Łańcuch!
Skoczyłem! Skoczyłem!
Powtórzysz to?
A stąd?
Nigdy.
Łańcuch! Łańcuch! I oto kończymy film Lord of Track 2008! Uważam za zamknięty!